Cześć, z tej strony ja, MrPatriko. A to, kolej, to jest pierwszy odcinek z, ma, te, z moich mapek z kolegą, z Maciasem, którego nie ma, bo musiał kończyć. I to jest mapka Five Block. Tak szybko ja bez game mode, bez survi-, na trybie survival. Tam jest wyspa śnieżna, tam biom dżungla. Tam to zostało zrobione ze skyblocka. Na to jest wyspa Pa. Tutaj takie rzeczy. Drugiego lodu nie dałem, ponieważ wiader wody macie tutaj dużo, możecie zebrać. Tam jest już jedno. Tutaj drugie. Tam jest lód w wyspie. No i tak, link do, w opisie, zadania też będą, chociaż nie wiem, czy dziś, czy od wypuszczenia filmiku dzień później tego nie dam, ale bym chciał dzisiaj jeszcze napisać i wam dać. Nie będzie link w opisie, tak jak mówiłem, więc sobie ściągajcie, grajcie. No i to wszystko. Tam jeszcze jest wyspa netherowa i w netherze jest taki mały bonusik dla was, takie coś do przejścia. Wszystkie wyspy. I takie coś dla was, taki mały, jak to się mówi, taka tajemnica. Patrzcie w każde drzewo, w każde drzewo oprócz tego, go, bo w każdym drzewie jest jakaś dla was nagroda, skrzynka. Tego w zadaniach też napiszę, ale żebyście już widzieli. I tam jest wyspa. Więc cześć, hej, pa. Ściągajcie!